Chryste, na Pogórzu daj nam dobre konie, psy. Jezu Chryste, na Pogórzu, a na końcu my. Jezu Chryste, na Pogórzu daj nam dobre konie, psy. Jezu Chryste, na Pogórzu, a na końcu my. Daj, jak przez dym z kartoflisk pewnie iść przez las. Daj nam tuż przed śmiercią dotknąć konia chrap. Kiedy jabłoń ciężko rodzi, wesprzyj, żeby nie złamała się. Niech pies na udzie kładzie ciężki, mądry łeb. Niech nam dom zapachnie jak gorący chleb. Niech nam dzieci rosną jak na łące perz, bo my z nimi też.